No na pewno mecz ułożył się dość nie tak, jak sobie zakładaliśmy, chcieliśmy więcej operować piłką, ale jak to bywa z drużynami z czubu, tej nawet tej B-klasy, jest ciężko sobie te założone cele zrealizować i musieliśmy niestety troszkę dostosować się do gry przeciwnika, który warunkami fizycznymi nas przewyższał i, i te piłki, rozgrywanie piłki dołem i czy tam górą było ciężkie dla nas, ale, ale konsekwentnie zrealizowaliśmy swój plan jakoś tam i staraliśmy się kontrolować mecz, chociaż mm, przeciwnicy też mieli swoje sytuacje, ale myślę, że mogę być zadowolony z moich zawodników, że dużo serca zostawili. Stworzyliśmy dużo sytuacji i ten wynik mógł być bardziej okazały, ale rywalom też się należy szacunek za to, że, że dotrzymywali nam kroku. Liczyliśmy na troszkę, troszkę, troszkę łagodniejszy mecz, ale, ale myślę, że nie było żadnych kontuzji, też nie było żadnych ostrych fauli i, i kartek jakichś takich za ostrą grę, no to więc możemy być zadowoleni też pod tym względem, że, że mimo tego tej, tej powiedzmy celu i awansu, jaki ten mecz, to jeszcze było takie fair play dużo. To jestem zadowolony. Powiedzmy sobie tak, dwadzieścia pięć lat klubu, dziesiąty sezon klubu w ogóle w B-klasie, odkąd występujemy w rozgrywkach ligowych. Piąty sezon z, jako ja jestem trenerem tutaj. Myślę, że, że też rozwój tego klubu, jaki nastąpił w ostatnich latach i, i ten awans to jest ukoronowaniem tego, jak tutaj wiele pracy włożyliśmy, bo mówię, jak ktoś przyjedzie do nas na obiekt, a był kilka lat wcześniej, to myślę ogrom pracy, w który włożyliśmy i w infrastrukturę, i w struktury klubu, gdzie staramy się stworzyć grupy młodzieżowe. Myślę, że ten awans na pewno jest ukoronowaniem tego dwudziestopięciolecia tej naszej działalności. I z tego jesteśmy dumni i mamy nadzieję, że ten prezent dla nas, dla naszych kibiców i dla naszych rodzin, które nas wspierają, bo to niełatwo jest co niedzielę jeździć na mecz w takiej lidze, <clears throat> to, to myślę, że jest pięknym ukoronowaniem tego dwudziestopięciolecia. Ja jestem bardzo realistą i staram się na razie zapewnić to, żebyśmy się utrzymali i, i powalczyli w takim lepszym gronie, bo te drużyny są naprawdę ciekawe. Może ktoś z okręgówki tam do nas dołączy, yy, jakiś tam spadkowicz, to też ciekawa drużyna na, na pewno. I, I myślę, że jakieś tam ciekawe mecze, będziemy się cieszyć każdym kolejnym meczem w A-klasie, a jaki cel mamy na, na pewno utrzymanie, a więcej myślę, że jeszcze jesteśmy za mało zorganizowani, żeby sobie stawiać cele i przeskoczyć ligę wyżej, bo to może dla nas też rykoszetem odbić. Dlatego systematycznie budujemy strukturę i, i, i tożsamość klubu.